W tym zadaniu samochód gwałtownie ruszył z miejsca, w ciągu sześciu sekund uzyskał prędkość osiemnaście metrów na sekundę. Pytają nas się o to, ile wyniosło przyspieszenie samochodu dla dwóch obserwatorów. Dla obserwatora, który stoi po prostu na poboczu, a drugim obserwatorem jest samochód policyjny, radiowóz, który jedzie za nim z prędkością dziesięć metrów na sekundę. Przyspieszenie względem obserwatora, który po prostu sobie stoi na poboczu, będzie oczywiście wynosiło delta V przez delta T, gdzie delta V to będzie różnica prędkości, a wynosi ona osiemnaście metrów na sekundę, no bo rozpędza się od zera do osiemnastu metrów w czasie sześciu sekund. I oczywiście tutaj wynikiem będzie trzy metry na sekundę kwadrat. Aby obliczyć przyspieszenie radiowozu, czyli A R, znowu musimy delta V względnego, czyli prędkości względnej, podzielić przez delta T. Tylko jak teraz będzie wyglądało delta V względne? Oczywiście delta V jest to prędkość początkowa minus prędkość końcowa, więc w tym przypadku będzie to prędkość względna początkowa, czyli zerowa, minus prędkość względna końcowa, tak ją nazwiemy, dzielona przez delta T. Teraz zapiszemy sobie, czym będzie nasza prędkość względna zerowa. Jeżeli radiowóz jedzie z prędkością dziesięć metrów na sekundę i przed nim stoi samochód, bo ten drugi samochód się jeszcze nie porusza, to wtedy prędkość tego samochodu względem radiowozu wynosi minus dziesięć metrów na sekundę, ponieważ z perspektywy radiowozu samochód się do nich zbliża. Prędkość względna końcowa, czyli w momencie, kiedy samochód już ma te nasze osiemnaście metrów na sekundę, a radiowóz porusza się z prędkością dziesięć metrów na sekundę, to dla radiowozu prędkość względna wynosi osiemnaście metrów na sekundę minus dziesięć metrów na sekundę, czyli osiem metrów na sekundę. I to jest prędkość względna tego samochodu względem radiowozu. Teraz podstawiamy, czyli minus dziesięć metrów na sekundę minus osiem metrów na sekundę przez delta V, czyli sześć sekund i dostajemy minus dziesięć minus osiem, czyli minus osiemnaście metrów na sekundę przez sześć sekund i wynikiem jest minus trzy metry na sekundę kwadrat. A więc w pierwszym przypadku przyspieszenie równa się trzy metry na sekundę kwadrat, w drugim przypadku, czyli przyspieszenie względem radiowozu, wynosi minus trzy metry na sekundę kwadrat. I to by było na tyle. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych filmów. Cześć!